Cześć, z tej strony Piotr. Dziś porozmawiamy na temat psychologii związanym z snem. No wiadomo, sen to każdy musi wziąć po skończeniu pracy i obowiązków domowych, pójść spać w nocy, zregenerować siły. Chyba że ktoś pracuje na nocną zmianę, no to wtedy regeneruje w ciągu dnia. Dobrze. Zacznijmy teraz od funkcje psychologiczne snu. A więc przetwarzanie emocji to po pierwsze. Sen, szczególnie w fazie REM, chodzi o szybki ruch gałek ocznych, tak w skrócie to znaczy REM, pomaga w regulacji emocji i przetwarzania stresujących doświadczeń z dnia codziennego, w ciągu dnia, co się działo. Czyli działa tak jakby można powiedzieć regeneracyjnie. Później konsolidacja pamięci. No z kolei tutaj podczas snu mózg sortuje i umacnia wspomnienia, co wspiera naukę i zdolności do rozwiązywania problemów. Stąd, moi drodzy, że zarówno panie, jak i panowie, jak mamy dzieci, to zalecane jest, żeby dzieci szły wcześniej spać, bo jak tutaj wspomniałem, jest konsolidacja pamięci. Lepiej zapamiętują, lepiej uczą się w szkole. No i trzecia rzecz to będzie regeneracja psychiczna, a więc sen pomaga przywrócić równowagę psychiczną, a jego niedobór wiąże się z takimi rzeczami jak lęki, depresja, zaburzenia nastroju i obniżona odporność na stres. Dobrze. No to jeszcze powiem na temat sny w teorii psychologicznej, teoriach psychologicznych. No to tu na pierwszy rzut oka wyłania się psychoanaliza Freuda. Zgodnie z tą teorią Zygmunt Freud uważa, że sny są spełnieniem ukrytych, nieświadomych pragnień. Chodzi tu o pragnienia takie jak, często tu podkreśla ten Freud, są to pragnienia seksualne, Tak, oraz związane z agresją. Jedno albo drugie. Tak głównie Freud wyróżnia głównie te dwie formy. Owszem, jakieś mniejsze inne formy też, ale głównie na tych dwóch założeniach Freud snuje. Wyróżniał on treść jawną, czyli to, co się pamięta ze snu, oraz treść ukrytą, a więc symboliczne znaczenia, które można odkryć poprzez interpretację. I tutaj pragnę zaznaczyć, że te ukryte, treść ukryta w tych snach, to można się posłużyć, żeby zinterpretować te znaczenia taką rzeczą prostą, jaką jest sennik. Sennik. W senniku jest na przykład, że wyrwanie z zęba, czyli że jakaś kłótnia na przykład. No tak strzelam ogólnie. Byłoby trzeba kupić senniki i poczytać fragmenty, które się nagle co komuś się przyśniło, co znaczą. Dobrze, idziemy dalej. Psychologia analityczna Junga to jest drugi z kolei filozof, który uważa, że sny są przekazem z nieświadomości zbiorowej, zawierającej archetypy i symbole, są narzędziem samozrozumienia i intencji osobowości. Czyli, że przez sny wyrażamy swoją osobowość, swój charakter, swoje cechy dobre i złe. No i ostatnia to jest podejście egzystencjalne, że sny ujawniają głębsze pytania o sens życia, strachy, tęsknoty, no i niezrealizowane możliwości, czyli że sny są w tym wypadku tak zwanym odzwierciedleniem nas samych. No, wiadomo, że pytamy się o sens życia, co mi przypuśćmy po tej pracy, no to w snach może się przyśnić, że związany jakiś sens związany z pracą, niekoniecznie naszą, ale kogoś, przypuśćmy, kogo znamy. I po obudzeniu się możemy przeanalizować to. No i tu przechodzimy teraz do analizy snu w terapii psychologicznej, a więc no to tu na pierwszy rzut wychodzi psychoterapia, czyli psychomatyczna terapia, podkreślam, psychoanalityczna terapia, potem będzie jungowska terapia oraz integracyjnej terapii. Chodzi tu o analizę snów, które pomagają po pierwsze tak, odkryć ukryte konflikty wewnętrzne, następnie Zrozumieć wzorce emocjonalne i behawioralne i pracować nad traumą i nieprzetworzonymi doświadczeniami. No i tu jeszcze pragnę zaznaczyć, że oprócz takich przyjemnych snów, jakie wiele osób ma, przyjemnych bądź też neutralnych, pojawiają się też również koszmary. Powtarzające się sny często też mogą się pojawiać, które wskazują na niepokoje psychiczne wymagające szczególnej uwagi. Czyli jeżeli coś się nam ciągle śni, że na przykład załóżmy zmarła ciotka na przykład się śni nam dość często, to możemy zanalizować, że na przykład otrzymamy spadek albo jakieś pieniążki nam wpadną. No tak, coś tego typu na przykład. No i zaburzenia snu, a zdrowie psychiczne na sam koniec. Niedosyt snu lub zaburzenia snu to są głównie bezsenność, apneusz oraz narkolepsja. Są silnie powiązane z zaburzeniami psychicznymi, takimi jak depresja, lęk, zespół stresu pourazowego, no i leczenie zaburzeń snu często jest częścią terapii zaburzeń psychicznych. Wracając do tych zaburzeń snu, teraz dość często słyszy się, że wiele osób w społeczeństwie chodzi do psychiatry albo do psychologa. Moim zdaniem polega na tym, że jest dzisiaj pęd za pieniądzem, pęd za pracą, wszystko szybko, szybko. No i człowiek nie wysypia się, ma zaburzenia snu, no i pojawiają się niestety te choroby. Dobrze, to będzie na dzisiaj wszystko. Proszę o łapkę w górę oraz o subskrypcjonowanie mojego kanału.